Organizatorami marszu są Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Sieradzu oraz Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci Niepełnosprawnych Dary Losu. 13 marsz z okazji Europejskiego Dnia Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną rozpoczął się przed specjalnym ośrodkiem, skąd pochód w asyście służb mundurowych wyruszył na Plac Wojewódzki. Osoby niepełnosprawne z rodzinami, opiekunami, nauczycielami nie tylko z całego powiatu sieradzkiego, ale również z Łasku, Łodzi, Piotrkowa Trybunalskiego, Wielunia, Wieruszowa i Zduńskiej Woli zebrali się pod starostwem powiatowym, by jak co roku władzom powiatu i miasta przekazać petycję.
Dzisiaj mamy okazję podziękować za pozytywne zmiany, jakie zaszły w ostatnim czasie. Jednak jest jeszcze wiele do zrobienia.
Dlatego apelujemy o zabezpieczenie w budżetach samorządów większych środków finansowych na wspieranie placówek oświatowych w zakresie zapewnienia dzieciom i młodzieży ze specjalnymi potrzebami właściwego poziomu nauczania, realizującego wszystkie zalecenia poradni psychologiczno-pedagogicznych. Sięgajcie po niekonwencjonalne rozwiązania, wychodząc naprzeciw potrzebom wszystkich uczniów. Poszerzajcie ofertę usług pozasystemowych dla dzieci i młodzieży niepełnosprawnej. Prosimy o dodatkowe wsparcie psychologiczne, pedagogiczne i specjalistyczne.
Cieszę się, że tworzycie takie marsze, że pokazujecie się, że ta niesprawność wyszła z zacisza domowego, że wasz głos jest słyszalny.
Z dumą stwierdzam, że jesteście w tym społeczeństwie, że jest was widać i walczycie solidnie o siebie.
Sieradzki Marsz Godności rozrasta się z roku na rok.
Zaczynaliśmy w bardzo małym gronie, zaczynaliśmy, powiedziałabym, tylko ze szkołą i z ośrodkiem adaptacyjnym. To się rozrastało, tak jak Państwo widzicie, jest region łódzki, dużo placówek powiatowych, no i my, którzy niepełnosprawni reprezentujemy niepełnosprawność, placówki specjalne i ośrodek adaptacyjny sieradzki.
Osoby niepełnosprawne i ich rodziny borykają się z wieloma problemami.
Społeczeństwo nie do końca sobie zdaje sprawę, jakie są to naprawdę problemy, tak? Czyli począwszy od tych takich podstawowych, możliwość wyjścia z domu samodzielnego, przez dostęp do nauki, do kół zainteresowań, do udziału w koncertach masowych, tak? Bo oni gdzieś z daleka nic nie widzą, nie ma możliwości, żeby mogli przejechać bliżej sceny, przez robienie na przykład zakupów, bo sklep ma za wąskie drzwi, nie można wjechać, trzeba zostawiać osobę niepełnosprawną na zewnątrz, a jeżeli to jest dziecko, no to jak można je pozostawić tam samemu? A skończywszy na tym, że potrzebne są jakieś dokumenty do złożenia, które nie zawsze rodzice potrafią samodzielnie wypełnić. I to jest, no właśnie, od tych samych podstawowych rzeczy, z którymi nie ma problemu człowiek zdrowy, aż po zupełnie takie Administracyjne, urzędowe.
Marsz Godności osób z niepełnosprawnością intelektualną ma na celu zmienić postrzeganie tych osób przez społeczeństwo. Dzisiejszy marsz, jaki komunikat ma nieść dla mieszkańców Sieradza?
Cały czas ten sam. Jesteśmy wśród Was. Chcemy, żebyście nas widzieli, żebyście nas szanowali, żebyście nas kochali. Bo tak jak wy, chcemy tego szacunku. Jesteśmy tacy sami, tylko może w wolnym tempie idący, może mniej uśmiechający się, a przede wszystkim może mniej manipulujący słowem, mniej manipulujący swoją postawą, bo jesteśmy autentyczni, tak? I chciałabym, żeby wszyscy widzieli, że nie gryziemy, nie kopiemy, jesteśmy tacy sami i chcemy tego samego od społeczeństwa.
Pochód zakończył się w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Stefana Żeromskiego w Sieradzu, gdzie odbył się regionalny dzień treningowy programu aktywności motorycznej Olimpiad Specjalnych.